Cześć! Dziś pokażę Wam nóż Master Cutlery Tac-Force Tanto Stonewash T F osiem trzy siedem T. Jest to nóż typu E D C z ostrzem wykonanym ze stali nierdzewnej czterysta czterdzieści. ośmiocentymetrowe ostrze o profilu tanto wykończone jest w technologii Stonewash. Wygodne operowanie nożem zapewnia karbowanie w miejscu oparcia dla kciuka. Głownię można otworzyć na dwa sposoby: obustronnym kołkiem pod kciuk lub fliperem, który po otwarciu stanowi gardę zapobiegającą ześlizgnięciu się dłoni na ostrze. Znacznym ułatwieniem otwierania jest wspomaganie sprężynowe. Ostrze noża po otwarciu blokowane jest systemem frame-lock. Rękojeść z ergonomicznymi wycięciami pod palce wykonano ze stali nierdzewnej. Codzienne, wygodne noszenie zapewnia sprężysty stalowy klips umożliwiający przymocowanie noża do paska czy o krawędź kieszeni. W tylnej części rękojeści umieszczono otwór do przewlekania linki zabezpieczającej nóż przed zgubieniem.